Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania 100 dni. Dzisiaj na tapecie mamy top model, czyli mam stworzyć sima, który przypomina modela. Jak widzicie, już nazwałam tutaj naszą panią, jest to top model. Jest młodą dorosłą, ma kobiecy chód i jest duszą towarzyska, aktywna, perfekcjonistka i wegetarianka. Także już zaczynamy tutaj ją zmieniać. Najpierw ją rozbiorę. Tak, i chciałabym wam powiedzieć, musi być bardzo chuda. Coś takiego. O, jeszcze ma jakiś tatuaż. Nie, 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 bez tatuażu. <clears throat> Dobra. Powiem wam coś takiego. Ostatnio chciałam nagrać pewien odcinek czegoś, nie powiem czego. I niestety, nie wiem dlaczego, ale nagrywanie mi się nie włączyło. I z mojego odcinka nic nie wyszło. Ponad 40 minut poszło, <clears throat> jakby to powiedzieć. No ale niestety, tak czasem bywa. Tak, ja modelkę widzę z takimi właśnie drobniutkimi ustami, z taką pociągłą twarzą. Nie wiem dlaczego, po prostu tak mi się widzi modelka. Ja to sobie będę zmieniać tutaj, bo chcę sobie powybierać jakieś takie mały nosek. Troszkę bardziej. Nie wiem, ta broda jakoś mi nie pasuje. Że... O. Muszę trochę w dół po prostu. Oczy właśnie fajnie by było, jakby miała duże. Tylko może... Nie, tak nie. I tak. Wydaje mi się, że ma za duży nos. Chciałam właśnie stworzyć coś innego, ale no to nagrywanie nie wyszło i na razie sobie dałam spokój, bo się strasznie zdenerwowałam tym faktem. No i na razie Będzie to. 100 dzieci też coś ostatnio mi nie szły, to znaczy film nie chce mi się wczytać w takiej formie, jak jest, nie mogę go zmontować i to mnie trochę denerwuje i też na razie sobie <laughs> dam z tym spokój, bo to jest naprawdę denerwujące. Tak, ja modelkę widzę z blond włosami długości, no zaraz zobaczymy długość. Oczywiście zawartość zmodyfikowana. Te włosy mi nie pasują. Raczej proste włosy, chyba że takie lekko falowane. O, może coś takiego. Chciałabym ją w jakimś <laughs> Jezu, coś nie mogę się dzisiaj wysłowić. Na jakimś naturalnym kolorze. Chyba że takie proste. Nie, te proste w ogóle nie. O, a może... Ale nie, w tym wygląda jak facet. Zaraz coś znajdziemy. Jest tu jakiś normalny kolor? O, te są dosyć długie, ale też brzydko wygląda, nie podoba mi się. Wydaje mi się, że te pierwsze, co tutaj gdzieś były na samym dole, będą najlepsze. Te. Tylko właśnie to jest kolor. Jakiś taki... Chciałabym, żeby był on dosyć naturalny. Może coś takiego. Wydaje mi się w porządku, ale jakoś ta jej twarz mi jakoś tak... Zaraz dam jej rzęsy, to może nabierze trochę kształtu. Zaraz, jak zwykle nie mogę znaleźć rzęs. Coś takiego. Dobra, makijaż powinna mieć delikatny, ponieważ modelki, no jak wiecie, nie powinny się zbyt mocno malować. Ten jest chyba delikatniejszy.
Jakoś wiecie co, szczerze wam powiem, że jakoś straciłam wenę twórczą na tworzenie simów. Jakoś nie wiem, nie podobają mi się oni teraz, jak ich tworzę. Nie wiem czemu. No ale niestety tak jest. Jakaś delikatna kreska. Jakiś taki delikatny róż. Jakaś delikatna szminka. Jakoś tak. Dobra, wygląda już lepiej. Zaraz zobaczę jeszcze tutaj, czy nie mam czegoś ciekawego. Nie, to nie contouring. O, koteł do mnie idzie. O, może takie coś. Jak wiecie, bądź też nie, nie wszystkie modelki są takie ładne. Także no, one po prostu mają być plastyczne. Dobra. Jeśli słyszycie wrzask, to mój kot chodzi i wrzeszczy, ale to nie zwracali się uwagi na to. Dobra, jakąś fajną bluzkę. Może jakiś Calvin Klein? Jeśli nie wiem, jak modelkę ubrać. Bo nie wiem, czy to ma być taka modelka, która dopiero idzie na casting, czy to już ma być modelka. To może jednak zrobię taką, że to już jest modelka. Tutaj widzicie <laughs> reflektory. To może ubiorę ją w jakąś sukienkę. Poczekajcie chwilę. Kot mi wrzeszczy, nie wiem czemu, on wrzeszczy bez powodu. Także przepraszam na moment. O, może taki kombinezon. Nie. Może jakiś inny kombinezon. A może coś takiego. A nawet nie wiem, jak ta modelka, tak szczerze mówiąc, miałaby wyglądać. <laughs> Nie mam jakoś pomysłu za bardzo na nią. To nie ma koloru, bo jest jeszcze tylko siwy, a ten siwy mi się wcale nie podoba. O, lubię ten kombinezon. Także może coś takiego. O, ten będzie lepszy chyba. No, może taki kombinezon, taki trochę elegancki. Zaraz wybierzemy jej jakieś buty. Nie, te to nie.
O, takie jakby może z kolca, ale nie, modelki w takich chyba nie chodzą. Modelki coś takiego bardziej, ale to tutaj nie będzie grało. O, to mi się podoba. Tylko może białe? Może cieliste. O, takie cieliste. No jakieś paznokcie mogłabym mieć, ale takie właśnie małe perełki
Oh.
jasnego koloru. I jeszcze tutaj widziałabym dla niej taki, o, coś takiego. Nie. To w różowym kolorze. Wydaje mi się, że wygląda to fajnie.
Hmm.
Dzisiaj będzie szybko, bo to jedną modelkę stworzyć, co to dla mnie. Może jakiś, nie wiem, czy tu jakiś naszyjnik pasuje, ale może spróbujemy. Nie, wydaje mi się, że naszyjnik to jest tutaj takie ładnie ozdobione, ale to może chociaż coś na głowę, jakiś kapelusz. Ten jest taki, o, fajnie wygląda. Że taki powywijany albo okulary. Okulary to nie.
Ooh.
Nie, weźmiemy chyba ten pierwszy. Gdzie on jest? Ten. Ten w jakimś jasnym kolorze, takim o. Dobra. Wydaje mi się, że to jest moja modelka już skończona. Także mówię, dzisiaj taki szybciutki odcinek. Nie wiem, czy ona tak do końca przypomina modelkę, ale może jeszcze mamy jakiegoś skina. To nawet nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Bo tutaj mam jakieś nowe skiny. To bardzo uwydatnia jej, które nie wiem do końca nawet jak wyglądają. Widzicie, strasznie dużo ma dziurki w nosie. Nie wiem dlaczego tak. A, i można je na siebie nakładać, no spoko. Ale no te dziurki do mnie nie przemawiają. Także chyba weźmiemy mojego ulubionego skina, tego co zawsze, czyli tego. No tak ładnie wygładza. No dobra. Ale te włosy jednak mi nie pasują.
Powinny być inne. Teraz coś może znajdziemy innego. No, nie pasuje mi po prostu do niej i to są moje ulubione włosy. Znaczy nie akurat te, ale tego twórcy. O, może coś takiego. On ma takie dosyć naturalne odcienie. O, może takie z grzywką. Może ciemniejsze. O. Dobra. Teraz moja top model jest już gotowa. Także no to będzie tyle. Nie wiem, czy przypomina taką <laughs> prawdziwą top modelkę, ale też się nie oszukujmy, no ja nie wiem, jak one wyglądają, a też tutaj nie ma zaznaczonego, czy to ma być taka modelka na wybiegu, czy jak. Ma przypominać modelkę, czyli jest szczupła. Wydaje mi się, że dobrze ubrana. Także tyle. Życzę Wam miłego oglądania i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i cześć!